Polska długa i szeroka. W całym kraju obchodzimy dzisiaj Dzień Flagi i nie inaczej jest w Świnoujściu. Tutaj ten dzień wyjątkowy jest z kilku powodów, między innymi z tego powodu, że ta flaga, która znajduje się za moimi plecami na latarni morskiej, ma 600 metrów kwadratowych. To jedna z największych flag na świecie. Ma takie miano właśnie największej flagi na świecie. Kiedyś ten rekord próbowali pobić Grecy, to się im raz udało, ale teraz ten rekord należy do nas, do Polaków. Tutaj bardzo dużo osób przyjechało z całej Polski, żeby zobaczyć, jak w Świnoujściu wyglądało wprowadzenie na maszt tej właśnie latarni morskiej flagi. Były osoby z Dolnego Śląska, były osoby z Małopolski, więc naprawdę cały kraj tutaj zjechał dzisiaj do Świnoujścia. No i my rozmawialiśmy z tymi osobami, które przyjechały właśnie tutaj na ten temat flagi. Czy ta flaga jest dla nich ważna i co przede wszystkim oznaczają kolory na naszej narodowej fladze.
Szczególny dzień dla mnie. No i barwy narodowe, no to jest coś, co jest nam bliskie, zapisane gdzieś na tych naszych polskich sztandarach. No i również na co dzień powiewające na rufach polskich okrętów, czyli bandera wojenna. Ojczyzna to jest zawsze biało-czerwona, więc gdziekolwiek nie jesteśmy, to te biało-czerwone barwy nam na co dzień towarzyszą.
Moim zdaniem barwy biało-czerwone są mega ważne, ponieważ one utożsamiają to, kim jestem, czyli bycie Polakiem. Bycie Polakiem to jest cała moja kultura, moje życie, mój styl bycia i tak dalej. Więc one utożsamiają się ze mną.
Wracając do pytania, jak wyglądało wciągnięcie tej flagi właśnie na latarnię morską w Świnoujściu. To był bardzo złożony proces. Już mówię dlaczego. Mianowicie, żeby ta flaga pojawiła się właśnie na latarni morskiej, musieli pojawić się tutaj alpiniści, którzy wspięli się właśnie na latarnię morską i wnieśli około 100-kilogramową flagę, która została uszyta przez kilkanaście osób. Przez ostatnie tygodnie ten proces się odbywał. No i właśnie dzisiaj, czego efektem jest ta flaga, która powiewa w Świnoujściu na latarni morskiej. Ja tylko dodam, że sama budowla też jest bardzo wyjątkowa, ponieważ powstała w 1857 roku. Ma 68 metrów wysokości i jest to najwyższa latarnia morska, która znajduje się w basenie Morza Bałtyckiego, ale też jedna z najwyższych latarni, które znajdują się w Polsce.
Największa w Polsce biało-czerwona załopotała na szczycie 67-metrowej świnoujskiej latarni. To tradycja, którą pielęgnuje się tu od lat.
Od 10 lat spotykamy się tu z mieszkańcami, z turystami, którzy przyjeżdżają do Świnoujścia i właśnie w ten sposób świętujemy pod najwyższą ceglaną latarnią na świecie, bo taka to jest właśnie w Świnoujściu, największą flagę, która powiewa, bo ona dzisiaj ma 555 metrów.
Widoczna jest z kilkunastu kilometrów. Spektakularny efekt co roku zachwyca mieszkańców i turystów, którzy podkreślają, że barwy narodowe zajmują w ich życiu ważne miejsce.
Barwy biało-czerwone są mega ważne, ponieważ one utożsamiają to, kim jestem, czyli bycie Polakiem. Bycie Polakiem to jest cała moja kultura, moje życie, mój styl bycia i tak dalej. Więc one utożsamiają się ze mną.
Słowa i taki widok wzruszają i pokazują, jak ważne są wspólne obchody święta flagi.
Ewidentnie ten dzień, jak w soczewce, zbiera te wszystkie pozytywne emocje związane z dumy bycia Polakiem, dumy posiadania tak pięknych barw narodowych. To zawsze czuć tutaj. My się wzruszamy przy tej okazji. Wiele osób, mówiąc wprost, płacze, bo to jest kwestia naszej narodowej tożsamości.